Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj będę robić wideo, którego dawno, dawno nie było na kanale, a to dlatego, że wszystkie produkty potrzebne do tego widea zostały wywalone na śmietnik. Słuchajcie, wszystkie kosmetyki, które miałam, zostały wyrzucone i zostało to też udokumentowane na jednym z filmów. Jednak dzisiaj będę robić makijaż. Jak to? Czym? Kosmetykami. I to słuchajcie, z trochę lepszej półki. Powywalała i się zaopatrzyła. Tak przy okazji, jak mówimy już o kosmetykach, to powiem Wam, że możecie sami się zaopatrzać w różnego rodzaju kosmetyki, dostając przy okazji cashback dzięki stronce Letyshops, bo tam po prostu przez Letyshops możecie przejść do konkretnych sklepów i kupić sobie na przykład kosmetyki i wiele innych rzeczy wybranych z 1000 różnych sklepów. A słuchajcie, wszystko jest bardzo łatwe, proste i miłe w obsłudze. Wystarczy wejść na stronkę Letyshops, po czym wybrać odpowiedni dla siebie sklep. Zostaniemy automatycznie przekierowani na stronę, gdzie przechodzimy do sklepu, następuje odliczanie i już znajdujemy się na naszej docelowej stronie, gdzie akceptujemy wtyczkę i kupujemy to, co chcemy, czego jesteśmy żądni, czego potrzebujemy. Kupujcie, ale najważniejsze, żeby dostać jakiś z tego cashback i to oferuje nam strona Letyshops. Cashback nam oferuje, słuchajcie, który przychodzi po około 30 dniach, więc trzeba trochę cierpliwości, ale potem niespodzianka i można wydawać dalej. Koło wydawacza, takiego jak ja, słuchajcie. Linki wszystkie do wtyczki i do strony Letyshops zostawię pod filmem. A teraz słuchajcie, będę dzisiaj robić pełen makijaż, taki profesjonalny, oczywiście miałby być, ale w moim wykonaniu nie będzie, ale będą tam wszystkie kroki, przynajmniej będę się starała, czyli wiecie te, co tam się robi, korektor, którego na co nie używam, i inne rzeczy, których nie używam. Dzisiaj będą użyte i ja je mam, ale spokojnie, większość z tych rzeczy dostałam za darmo, kupując jakiś produkt. O niektóre rzeczy poszłam poprosić, o niektóre rzeczy poprosiłam koleżankę, żeby poszła poprosić i z tego wszystkiego są tylko chyba dwie albo trzy rzeczy, które musiałam kupić, żeby mieć już ten pełen makijaż. A słuchajcie, dzisiaj będzie makijaż próbkami i miniaturkami. Mam chyba wszystko, co potrzeba do prawdziwego makijażu. Tak jak wiecie i pamiętacie za czasów, kiedy robiłam makijaże, że ja się nie znam i też nie przykładam wagi do tego, żeby za bardzo poznać i zgłębić tą wiedzę. Dlatego Będę się starała robić to tak, jak potrafię, ale może dzięki temu filmowi coś Wam podpowiem. Jeżeli chcecie kupić trochę droższy kosmetyk, bo tak mi się wydaje, że one są trochę droższe, takie, nie takie te drogeryjne, ale troszkę lepsza półka, też nie jakaś wybujała, to może dzięki temu filmikowi zobaczycie też i waszym wprawnym okiem zobaczycie, czy to się dobrze rozsmarowuje, czy nie. Ja tam nie wiem, no będę używać, ale może wam to coś podpowie. Więc zaczynamy w takiej kolejności, w jakiej chyba się zaczyna, czyli primer. W takiej się nie zaczyna, zaczyna się od spięcia włosów. Jeżeli chodzi o primer, mam tutaj bardzo interesujący z firmy Too Faced o nazwie Katz. Zawsze mnie fascynuje, jak te zagraniczne nazwy przyjmują się na świecie. Kac. Dzień dobry, poproszę kaca. Tam stoi przy szamponie głowa i ramiona. Co pani nie powie? Żona Mikołaja Klatki też go używa. Mój Boże. Zagraniczne nazwy. Słuchajcie, taki. Tak wygląda próbka. To jest 5 gram. 5 gram. To, co Kac powinien nam dać, to jest 100% promienności, 100% nawilżenia i 100% twarzy, która wygląda jak po dobrej, wyspanej nocy. Czyli wszystko, czego Kac nie powinien dawać. Czekajcie, nakładam primer. Muszę przyznać, że skóra jest na pewno, daje wrażenie nawilżenia, tak bym powiedziała. A coś jeszcze daje? Nie wiem. Dobrze, punkt numer 2 to podkład. I tutaj niestety, ale mam tylko jeden do wyboru, jeden kolor, że tak powiem. Jest to z firmy nieznanej, MAC, z Maca. O, czekajcie. Taki. W sumie nie wiadomo jeszcze jaki, ja wam powiem, jak znajdę nazwę. Chyba Get Your Fix. Tak to się nazywa? Get Your Fix? Czekajcie. Numer jest NW15. Jest to 4 ml próbka. I jest tylko ten jeden odcień. I zobaczymy. Nigdy nie miałam Maca. O, przydałby się Beauty Blender. <gasps> Chyba nie umyty. Nie wiem, gdzie jest. Muszę przyznać, że konsystencja wydaje się dosyć wodnista tego, co to jest, podkładu. Także może jednak ten Beauty Blender wezmę. Tak paluchem, takie wodniste. Jako że nie mam tutaj możliwości pompkowej żadnej, to może skorzystam z tej rzadkości i wyleję trochę na rękę. Przy okazji sprawdzimy, jak jest rzadki. No jest. O matko. Rzadkość bije po skórze. Powiem wam, że chyba nie jest taki zły.
Ja zaraz Wam powiem, jak się napacynkuję do końca, ale pierwszy rzut oka chyba dobry. Powiem Wam osobiście, zobaczmy, że jak dla mnie to ten podkład no, jest chyba zbyt kryjący. To jeszcze nie jest taka maska, ale ja nie jestem przyzwyczajona. Powiem Wam, że mi się konsystencja, nie konsystencja, no to, tak jak wygląda na twarzy, mi się nie podoba. Jest to podkład, który po nałożeniu widać, że masz podkład. To jest lubiane przez niektóre dziewczyny, bo często widzę, mają taką pudrową, alabastrową skórę nienaturalną. Ja nie przepadam, że tak powiem, i nie podoba mi się to u siebie, aczkolwiek w dotyku jest właśnie taki jakiś taki alabastrowy, bardzo jeszcze z tym primerem chyba dobrze się zgrał, że jest takie delikatne w dotyku. No nie, chyba całego krycia też nie ma, bo tu coś prześwituje, ale jest o wiele bardziej kryjący niż podkłady, które sama używam. Ale powiem Wam, że kolor nawet ten wydaje mi się, że pasuje do mojego koloru skóry i o ile się nie mylę, jest to Get Your Fix. Tak się nazywa ten podkład z Maca, więc kto ma możliwość wzięcia próbki i wypróbowania na własnej skórze, polecam, gdyż wydaje mi się, że jest dobry. Następnie przejdziemy do korektora pod oczy, jeżeli tego korektora w ogóle nam na te wory i cienie wystarczy, gdyż mam tutaj próbkę, która jest najprawdziwszą próbką z próbek, bo jest to próbka <laughs> taka. To jest tylko takie małe przyklejone tutaj na opakowanie. Jest to z firmy NARS i ja mam kolor Custard Medium 1. Więc zobaczmy w ogóle, jak się używa czegoś takiego. O, to jest ten korektor w próbce. Nie ma go tutaj tak dużo i nie wiem, jak to i czym rozporcjować. Chyba beauty blenderem. Czy to wystarczy na dwa oka? Ja w sumie się nie znam, ale zawsze na filmikach oni te korektory mają aż takie białe prawie. Ten jest bardziej koloru tego, który już mam na sobie. Powiem Wam, strasznie kryjący, tak bym to określiła. Bardzo. Pozakrywał, czyli jednak ta mała ociupina wystarczyła na te wory i cienie, ale wygląda bardzo sztucznie. Aż mi tego pryszcza, co mówiłam, że mi fluid nie zakrył, to korektor zakrył, słuchajcie. Kolejny punkt to będzie użycie pudru sypkiego. Tylko nie wiem, czy używam go teraz w dobrym momencie, bo tak naprawdę nie pamiętam, kiedy używa się pudru sypkiego, ale świta mi, że też używa się po to, żeby kiedy robimy oko, kiedy tuż cień i wszystko będzie opadać, to nie będzie opadać już na położony fluid, a będzie opadać na puder Sypki. Chciałam powiedzieć ryżowy, ale ten akurat nie wiem, czy jest ryżowy. Jest to z firmy Tarte, więc wydaje mi się, że jest to taka trochę lepsza półka, firma. I jest tu 2,2 grama. Tu jest w środku mini siteczko, ale nie chcę to wyjść z tego siteczka porządnie. Powiem wam, że no mam nadzieję, że to tylko nie wychodzi dlatego, że jest to próbka i że będzie wychodzić lepiej z pełnego opakowania. O, bo naprawdę mam problem. O, już nie mam problemu, jest ok. Powiem szczerze, że nie wiem, czy wykonałam dobrze ten punkt, ale przy okazji możemy zobaczyć, jak się Tarte sprawuje. Patrzcie, jakie zmarchy porobiło. Nie wiem, czy to wina tego pudru, czy korektora. No tak źle to jeszcze nie było, słuchajcie. Kolejny punkt, oko. I tutaj tą próbkę oczną musiałam sobie zakupić za własne pieniądze, bo nie mogłam nigdzie znaleźć próbek cieni do rzęs. I mam taką próbunię od firmy Estée Lauder. Słuchajcie, bardzo ładne opakowanie, bardzo mi się podoba, granatowa, gwieździsta, co? Nieba, pudełka, niebo gwieździste, piękne, ale patrzcie w środku. Zamówiłam na eBayu i były zdjęcia. I były zdjęcia innych kolorów niż przyszły. Słuchajcie, to najbardziej nudna mini paletka, jaka musi być. A przy okazji patrzcie, jaka malutka. Maleństwa. Ale nie za wiele ja mogę z tym zrobić. Znaczy wszystko ponakładam, co tu jest, ale ponieważ nie mam zdolności, więc nie będę mogła za bardzo zmiksować tych kolorów. Więc nałożę tak jak potrafię, dali nawet mini pacynkę, to może tą pacynką zacznę. I tyle. Powiem Wam szczerze, że te kolory są tak delikatne, że bardzo stonowane, prawie niewidzialne i niewidoczne zarazem. Ale to, co mnie bardziej martwi, to to, co się stało pod moimi oczami. Aż nie chcę przybliżać kamery, ale normalnie wyglądam jak Joda przed śmiercią, jak już cały się pomarszczył. Bo to nie jest normalne, słuchajcie, co mi się stało pod oczami. Powiem wam, że trochę się tym przeraziłam. Nie wiem, co to spowodowało. Czy to jest biały puder, czy to jest korektor, czy może ten podkład, ale... A jak mi tak zostanie, słuchajcie? Bardzo, <laughs> bardzo, nie wiem, niepokojące wam powiem. Trochę się zaniepokoiłam. Bez przesady. Makijaż się robi, żeby się odmładzać, nie postarzać. Dobra, to teraz rzęsy. I do rzęs... Och, jaki bajzel. Mam maskarę, którą wiele z Was mi polecało i to jest Too Faced Better Than Sex. <laughs> Słuchajcie, Wypróbuję. Miałam ją zamiar sobie kupić, ale do tego nie doszło, więc teraz w miniaturce będę mogła ją spróbować. Jeżeli chodzi o miniaturkę, to szczoteczka, mimo że krótsza, to jest tutaj pełnowymiarowej grubości. I oceńmy tenże hit. Muszę przyznać, że pierwsza warstwa tutaj na pewno wydłużyła. To mi się podoba. Są o wiele dłuższe niż były, ale jak na razie nie są pogrubione. Zobaczę, jak nałożę warstwę drugą. Zanim Wam pokażę moje rzęsy, ja sobie wezmę, usunę ten biały puder, bo nie mogę patrzeć na to, co mi się stało pod oczami. Mam nadzieję, że jak usunę, to mi się naprawi. Jest bardzo źle. Powiem Wam, że po usunięciu białego pudru jest dalej bardzo źle. Słuchajcie, to jest niepokojące. Jeżeli chodzi o sam tusz, jest wspaniały. Trochę suchy, ale być może dlatego, że jest to próbka i może była stara, ale wydłużył i pogrubił i na pewno będę chciała ponosić to cały dzień, żeby sprawdzić, jak to się trzyma. Ale jestem po prostu zszokowana moją twarzą w tym momencie. Dobra, a trochę się zdenerwowałam, słuchajcie, to teraz brwi. Do brwi mam coś z Benefitu i to jest produkt, który nazywa się Gimme Brow. I normalnie on jest w takiej fiolce, natomiast tu, ponieważ jest próbka, jest to w takim kartoniku. Więc wygląda na to, że tą próbkę trzeba przekręcić. I mamy mini szczoteczkę, którą wyczeszemy sobie brwi i to powinno dodać nam koloru. Wyczesuję w kolorze. Powiem Wam, że kolor, którego używam, to numer 3. Najwyraźniej są różne odcienie, to akurat jest 3. Nie było wyboru, ale ten chyba pasuje do mojej karnacji. To jest taki ciemny brąz. Dotknęłam sobie nosa. Myślę, że jeśli chodzi o, co to było? Gimme Brow z Benefitu, dobry efekt. To może pojedziemy z konturowaniem, bo również jest z Benefitu i jest to Hula. Jest to bronzer, ale również jest to proponowane i sprzedawane jako konturator, więc ja tego będę używać. To jest 3 gramy, tutaj są i zobaczmy, jak się prezentuje. Proszę bardzo, hula hula. Dobrze. Oj, oj. <laughs> Dobra. Cii, cii. O, chyba dobre na konturator. Powiem Wam, że widzę zarys żuchw. O Boże, w kamerze jakie ciemne.
Ej, ale w kamerze, no ja w świetle, nie no też, mocne. Jest moc, słuchajcie. To po czole, no. Żuchwa w nieznanym mi do tej pory celu. Tak myślę, że sobie też dam na nos, bo zawsze się staram i nigdy nie wychodzi. To teraz też się postaram i pewnie nie wyjdzie. No i sru. Na, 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 na. Się blenduje? No to teraz różu, różyku, rumianość. Słuchajcie, i tu mam z firmy, o której nigdy nie słyszałam. W sumie nie wiem, co jest z firmą. Chyba The Balm. Frat Boy. Nie wiem, co to, ale patrzcie, jakie urocze opakowanie. Taki old school i się otwiera. I mamy różyk. Nawet nie róż, to jest różyczek, no w takiej ilości. Maleńkiej. Tego różu jest tak mało, że nawet nie wiem, jakim pędzlem mam nakładać, bo <laughs> się nie mieści. Radzenie sobie. Nie no, nic nie daje. Muszę przyznać, że różu może w opakowaniu nie mało, bardzo mało, ale jest dosyć ostry, jest taki prawdziwy różyk, słuchajcie. Moja mama by zaakceptowała, ona jest fanką takiego oldschoolowego, mocnego różu, także coś tam daje. Powiem wam, że zależy jak polika ułożę, powiem wam, że z tym konturem razem tworzy jakiś dziwny układ. Nie polubiły się. Nie, tu lepiej, tu źle dałam. Cały ten makijaż powoduje taką gorącą atmosferę, że aż mi się kamera przegrzała, ale przynajmniej teraz jest ok. Ok na tyle, że możemy użyć rozświetlacza. I zauważyłam, że ten róż wyjechał tak daleko, to może zatuszujemy to rozświetlaczem i tu mam z firmy Lancome. Coś widać? Nic nie... Nic nie widać. To jest Custom Highlight Drops Rose Glow. Co to jest? No taka pipetka, pipetunia. Dobra, to nie, powiem wam, że nie jestem doświadczona w nakładaniu rzeczy pipetunią, więc nie za bardzo wiem, jak to się robi. To może na palec i na policzek. Myślę, że może tak będzie bezpieczniej, no. Coś wychodzi z tej pipety? Nic, ale to obkręcę po palcu, też będzie wystarczająco. Powiem wam, że na pewno rozświetla, tylko że jest również w kolorze różowym, więc z tym różem, który mam na policzku, to tak się zlały, że dalej wyglądam, jakbym cała zaróżowiona była. Ale wyjechałam, słuchajcie, na polika wyjechałam tym rozświetlaczem. No powiem wam, w dziwnych miejscach rozświetlacz, ale dam też na nasz stary, dobry łuk Kupidyna, czyli będzie miły uśmieszek.
Miły uśmieszek i może na garbek nosa. Żeby coś to dało. Nie wiem co, ale tam nakładają od czasu. <gasps> Na garbek, no ale się świeci. O, już patrzcie, kłaki. Do malowania ust mam półkę niższą niż to wszystko, co do tej pory obcykaliśmy, a mianowicie do makijażu mam dwie, nie, trzy, będziemy szaleć i zmieniać, trzy pomadki próbkowe z Avonu. No, trafiło się za darmo, nie będę żałować sobie na Avona. Takie. Każda jest inna, dlatego każdą wypróbujemy po kolei. Będę po prostu malować, ścierać, pewnie od razu wszystko z twarzy sobie zetrę. I zaczniemy może od którego koloru? Od tego pod ręką. To jest pomadka True Color Perfectly Matte. True Color Perfectly Matte z Avonu, ale nie wiem jaki kolor. Kolor jest nieznany, zobaczymy go na ustach. Kolor został poznany po wyjęciu z opakowania, jest to Pink Truffle. Nie wiem, czy słyszycie, ale akurat pralka wiruje. To tylko znaczy, że jestem osobą czystą i dbam o swoją higienę, piorąc gacie. Powiem wam, że kolor chyba może być, pod oczami już nie może być. Jako drugą wypróbujemy True Color Supreme. Czekajcie. Ta była w kolorze Plum Perfect i została nam ostatnia, która się nazywa Marc Epic Lip. I sprawdźmy, jaki jest kolor, tajemniczy kolor od Marc Epic. I kolor jest to Heartbreaker. No powiem wam, że ten kolor Heartbreaker to jest taka głęboka, taka mocna winowa czerwień, głębia czerwieni. No może i łamać serca męskie, ja nie wiem, ja się nie znam. Powiem szczerze, że nie czuję się w tym dobrze, aczkolwiek jakbym się ubrała w jakąś sukienkę i nie miała zmarch pod oczami, na które nie mogę patrzeć i się martwię, że mi tak zostanie. Wyobraźcie sobie, jakby zostało po jednym użyciu jakiegoś kosmetyku, nawet nie wiem którego, albo połączenie tych wszystkich jakąś reakcję wprowadziło, że ja się postarzałam o 30 lat. I w tej szmince jak stara baba teraz. Już mi się nie podoba, a tak się cieszyłam. Dobra, już nie będę kombinować ze szminkami, użyję tylko setting sprayu. Tu mam od Urban Decay, on się nazywa All Night, All Nighter nawet bym powiedziała, że tak się poprawnie to czyta. By Skin Diva, Divavia. Ha, kto by pomyślał. Dobra, trzeba jeszcze go wyjąć. Jest tutaj w małej ampułce, tak jak są perfumy czasem. No chyba metodą ultra inwazyjną trzeba. Dobra, setting spray, czyli jadę po twarzy. O.
Jak Jeffree Star, on jedno pełnotubkowe opakowanie na jedno posiedzenie zużywa. Wali tam, wali. To ja też, ale powiem wam, że nie pachnie jakoś super. Niektóre te setting spraye mają taki ładny zapach. Ten nie ma ładnego zapachu, ale nie ma też brzydkiego. Chwilami zalatywał chemikaliami, ale nie za bardzo. Ogólnie zapach średniawa. Niech to się ustatkuje i zobaczymy, słuchajcie. Przy okazji powiem wam, że stało się to, co myślałam, że się stanie, czyli zapomniałam o jednym produkcie, gdyż tyle ich mam, których na co dzień nie używam, że oczywiście musiałam zapomnieć o czymś jeszcze jednym. Chodźcie bliżej, to wam pokażę, że zapomniałam o... Co to jest? Primer do rzęs. Nigdy w ogóle czegoś takiego nie miałam i ten jest ze Smashboxa, także niestety nie mogliśmy przetestować. Nie wiem, ale dzięki temu wiemy, jak Better Than Sex robi sama, z siebie. Także primer ze Smashboxa nie został wypróbowany. Jest po prostu to jakaś biała baza z taką dziwną szczoteczką. O, tu lepiej widać, że to jest taka szczota z jednej strony tylko. Chyba się roztegowało, to znaczy wysuszyło. To jest konkretne słowo, którego chciałam użyć. To ja rozteguję włosy. Może zakryję te zmarchy trochę. Nie wiem, wydaje mi się, że dobrze, ale widzę się tylko na tym małym podglądzie, także jak zobaczę na laptopie, będzie tak... Nie wiem, ale zobaczmy te podoczniki. Powiem wam, że jak opryskałam tym setting sprayem, to to się trochę uspokoiło. Teraz mnie swędzi wszystko. Nie mogę się podrapać, muszę się packać. Słuchajcie, słuchajcie, czy wysłuchacie? W ogóle czy wysłuchacie? Tyle. Najważniejsze, że te wszystkie rzeczy były praktycznie za darmo, bo inaczej nie byłabym pocieszona szczególnie sytuacją twarzową. I tyle. I tyle, słuchajcie. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. A jednak zostawia. Zostawianie szminiacza. Pa! Jestem sama w domu, mogę śpiewać, tańczyć, krzyczeć. Makijaż. Słuchajcie, jeśli chodzi jeszcze o próbki, mam tutaj do zmazywania makijażu Clinique. I też, słuchajcie, właśnie go chcę wypróbować. Nawet moja współlokatorka się pytała o niego, czy dobry. Mówię, nie wiem, jeszcze nie próbowałam, więc teraz próbuję. O, te wory, słuchaj, właśnie, czy mi to nie zostało?
Słuchajcie, trochę już się domyłam i powiem wam tak, Clinique jest taki, ja myślałam, że to będzie jakaś woda, a ma w sobie jakby olejek, jest ta skóra przy okazji taka natłuszczona, więc też całkiem fajne, ale bardzo dobra sytuacja, słuchajcie, usunęły się te wielkie zmarszczki, zostały tylko te, co zawsze były, ale bardzo się cieszę, słuchajcie. Ulga jest!